Cześć, tu Olga. Jest to Nauka Polskiego. Dzień dobry, cześć, Olga z tej strony. Zdecydowałam się na podcast poświęcony tłumaczeniom. Będą to tłumaczenia z języka rosyjskiego na polski. Potrzebujecie jakieś kartki do zapisywania waszych tłumaczeń, tych zdań z języka rosyjskiego, które teraz wygłoszę, a później porównamy nasze odpowiedzi. No i zdania po rosyjsku. На протяжении нескольких лет занимаюсь спортом и веду активный образ жизни. Через неделю полечу в отпуск к морю. У окна стоит мой письменный стол, на котором лежит кот. На полу лежит ковер. После работы у него болела спина. Бабушка с дедушкой приехали. Поедем за ними на вокзал. Из-за плохой погоды матч отменили. Не могу запомнить это слово. Постоянно забываю это слово. Могу делать два дела одновременно: слушать музыку и делать домашние задания. No a teraz tłumaczenia. Oczywiście istnieją warianty tłumaczeń. Postaram się Wam opowiedzieć, jakie mogą być warianty. Także zaczynamy. Pierwsze. На протяжении нескольких лет занимаюсь спортом и веду активный образ жизни. Można powiedzieć tak. W ciągu kilku lat uprawiam sport i prowadzę aktywny tryb życia.
No i ta forma na протяжении нескольких лет może być tłumaczona jeszcze w inny sposób. Przez kilka lat. Przez to oznacza w течение, na протяжении. Albo inaczej od kilku lat. Też mogłaby być taka konstrukcja. Ale pamiętajcie, że nie można powiedzieć zajmuję się sportem. To jest niepoprawna forma. Po polsku mówimy uprawiam sport, uprawiam jogę na przykład. Następne zdanie. Через неделю полечу в отпуск к морю. Po polsku to można powiedzieć tak. Za tydzień polecę na wakacje nad morze. Albo za tydzień polecę na urlop nad morze. Polacy często zamieniają słowo wakacje i urlop. To to samo. Ale tu trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli mówimy o obiektach wodnych, to przyimek będzie nad. W przyimkach dynamicznych, czyli kiedy przemieszczamy się gdzieś, to mamy nad plus biernik. Jadę nad morze, polecę nad jezioro. A jeżeli by znajdowalibyśmy się tam, to jestem nad morzem, nad jeziorem. У окна стоит письменный стол, на котором лежит кот. Przy oknie stoi moje biurko, na którym leży kot. Przy oknie, u okna. Można powiedzieć koło okna, też można byłoby, ale nie około, bo około to jak po rosyjsku приблизительно. Rozmieszczenie to koło. Biurko to znaczy письменный стол по-русски. Taki stół, w którym są szuflady, jakieś półeczki, to nazywamy biurko. No i na котором to nie można powiedzieć na jakim w żaden sposób, trzeba mówić na którym, no i tam leży kot. To było proste. Na полу лежит ковер. Na podłodze leży dywan. Pamiętajcie o takich słowach, które są podobne w języku rosyjskim, białoruskim i polskim, ale nie mylcie te słowa. Na przykład dywan, ковер, a diwan, kanapa. Na przykład dynia – это тыква.
A dynia w rosyjskim znaczeniu takie słodkie owoc to byłby melon. No i inne takich przykładów jest mnóstwo. После работы у него болела спина. Po pracy bolały go plecy. Oj, tu dużo ciekawostek. Po pierwsze, после to po. Po pracy, po szkole. Spina to plecy po polsku tylko w liczbie mnogiej, czyli bolały plecy. Po rosyjsku powiemy, że u кого болело что, a po polsku bolało kogo co, czyli biernik, czyli plecy bolały go. Na przykład Adama bolały plecy albo Kasie boli gardło. Nie u Adama, u Kasi, tylko kogo Adama, kogo Kasię. Następne zdanie. Бабушка с дедушкой приехали, поедем за ними на вокзал. Babcia i dziadek przyjechali, pojedziemy po nich na dworzec. Po rosyjsku nie mamy odpowiednika, a po polsku jest taki, który mówi o małżeństwie babci i dziadka, to dziadkowie. Czyli po polsku można było powiedzieć: dziadkowie przyjechali, pojedziemy po nich na dworzec. To pierwsza ciekawostka, a druga po rosyjsku za nimi, po polsku po nich. Jak idę do sklepu po mleko, nie można powiedzieć za mlekiem, bo za mlekiem to za mlekiem stoi kubek, czyli lokalizacja, rozmieszczenie przedmiotów. Następne zdanie. Из-за плохой погоды матч отменили. Przez złą pogodę mecz został odwołany. Mówiliśmy z wami już, że przez to może być jak w течение, na протяжении. Przez to też jak из-за po rosyjsku, czyli przez złą pogodę, przez deszcz, przez ciebie, из-за тебя. No i отменить po polsku odwołać, to mecz został jaki? Odwołany. To strona bierna, pasywny залог страдательный.
Не могу запомнить это слово. Nie mogę zapamiętać tego słowa. No i tu też jest ciekawostka, taka pułapka. Zapomnieć, zapamiętać. I przy negacji, czyli jeżeli jest nie mogę, nie chcę, nie znam, dalej forma dopełniacza, czyli kogo czego. Po rosyjsku nie mogę zapomnieć что это слово, a po polsku nie mogę zapomnieć czego, czyli nie mogę zapamiętać tego słowa. Tylko ta forma jest poprawna. Nie znam tego zdania, nie widzę tego człowieka. Tylko w taki sposób, z dopełniaczem. Następne zdanie. Постоянно забываю это слово. Ciągle zapominam to słowo. Zapominać, zabywać. Jak sobie rozgraniczyć słowa zapomnieć, zabyć, bo po polsku to bardzo bliskie słowa. Jeżeli trzymamy to w naszej pamięci, pamiętamy, to i w słowie, w czasowniku będzie też taki formant. Pamiętać, zapamiętać, zapamiętywać, tak? To łączy się z pamięcią. Jeżeli tego pamiętać nie ma, a jest zapomnieć, to znaczy odwrotnie, zabyć. No i ostatnie zdanie. Могу делать два дела одновременно, слушать музыку и делать домашние задания. Mogę robić dwie sprawy jednocześnie. Słuchać muzyki i odrabiać lekcje. Tu może być wariant nie mogę robić dwie sprawy, można powiedzieć potrafię robić dwie sprawy jednocześnie. No i tu ciekawostka, słuchać czego. Pamiętajcie, że po polsku słuchać czego? Muzyki. A po rosyjsku tu mielibyśmy biernik слушаю что muzyku, tak? Czyli jak muzykę po polsku, ale po polsku czasownik słuchać potrzebuje dopełniacza. Słucham mamy, słucham nauczycielki, słucham radia. No i jeszcze wariant, można powiedzieć robić zadanie domowe, też tak można, ale najczęściej powiedzielibyśmy odrabiać lekcje, to znaczy wykonywać to, co nauczycielka zadała jako zadanie domowe.
No, moim zdaniem to tłumaczenie jest bardziej trafne. Mam nadzieję, że podobały Wam się takie zadania i będziemy jeszcze ćwiczyć. To wszystko na dziś. Pa, pa.